Zorganizujemy troszkę scenę, bo jak widzicie Państwo, wiele się u nas dzieje.
Ale ja ale, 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 ale ja to lubię. Ale moje włosy! No właśnie. Ja nie, nie!
Drodzy Państwo, wspaniały moment, wspaniały jarmark w Sławkowie. Pozwolicie Państwo, że jeszcze raz serdecznie powitamy na tym jarmarku naszych gości z Hiszpanii, którzy już tutaj, którzy już tutaj z nami występowali podczas ostatniego śpiewu. Witamy serdecznie naszych starostów, pana starostę Krzysztofa Adamczyka, pana starostę Rafała, pana starostę Krzysztofa Malczewskiego oraz pana wicestarostę Rafała Adamczyka. Pozwolicie Państwo, że już teraz przekażę głos panu staroście.
Dzień dobry. Witam wszystkich mieszkańców Sławkowa. Witam moich ziomków. Drodzy mieszkańcy Sławkowa, witam serdecznie w moim i waszym imieniu naszą kochaną delegację z regionu Galicja, naszych gości z Santiago de Compostela. Serdecznie witam. Brawa!